Witajcie. Słuchajcie, nadszedł, oj, pod słońce mam. Nadszedł ten czas, żeby wyciągnąć gruza z jego dotychczasowego miejsca. Wyciągnąłem opryskiwacz. Mamy dzisiaj środę. Będę wykonywał dzisiaj zabieg w śliwkach preparatem miedziowym, zwykłą miedzią 50, 50 WP, czyli planuję zabieg dzisiaj tym preparatem w śliwkach, w jabłoniach oraz zrobię dzisiaj olejem parafinowym w malinach letnich, zarówno jak i w jesiennych. Jutro będę kontynuował, w czwartek będę kontynuował zabiegi, będę robił czereśnie. No chyba że dzisiaj tato równocześnie ze mną wyjedzie, bo jak wiecie na dwóch gospodarstwach nie mogę objechać wszystkiego, tylko muszę to, o, widzicie? Ale ustawiam się bardzo źle. Nie mogę objechać wszystkiego na dwóch gospodarstwach sam, z tego względu, że się nie rozdwoję. Dlatego też ja będę obganiał maliny, śliwki, mój tato będzie obganiał sad jabłoniowy i czereśnie, i też maliny, także roboty jest sporo. Zabieram się za podczepianie maszyny i widzimy się na polu. Dzisiaj zaczynam od pryskania śliwek. Muszę złożyć lusterka, bo tutaj nie da rady. To jeszcze mam niecięte. Nie wszystkie mam cięte śliwki. No i witajcie. Jestem tu w tym kwaterze, w tej, gdzie są niecięte jeszcze śliwki. Nie zdążyliśmy, no ale trzeba to przejechać, opryskać. Boję się trochę, szczerze wam powiem, o kabinę, bo takie zawadza bardzo, no ale nic, może nic nie urwie. Jadę wolniej jak w sadzie, 4,70 na godzinę. Coś prawie tak jak w malinach. Mam mały problem, bo nie wiem, czy ja tu wjadę w ogóle. Bo tu jest dosyć mokro. Woda spod butów wyłazi. Czy ja tam nie ugrząznę? Lipa by była, jakbym tak ugrzązł. To stąd to by mnie chyba nikt nie wyciągnął. Tu mam stawik, czyli pierwszy. Ha, ha, ha. Tu może być problem. Tu może być problem, ale wody jest, kurde. Ale się podniósł poziom. Ale się podniósł poziom. I tu, i tu. No nic, spróbujemy. Spróbujemy jakoś tu się przedrzeć. Próbujemy. Co będzie? Co będzie? Wiecie, tu powinna być normalnie łąka. Tu nie powinno się nic sadzić, bo tu jak widzicie i tak to słabo rośnie. Cyk.
No tu będzie... To będzie najgorszy przejazd o tamten. Tam jak nie stanę... No stanąć nie powinienem, ale będzie ciepło. Pojadę sobie tak tą górką. Ja robię trochę inne ślady. O kurde. Jak teraz wjechać na drogę? Sąsiady mnie zarypią, jak ja bym z tym na drogę wyjechał. I na same święta drogę zaniósł. Trzeba chyba obtłuc te koła gdzieś. O tu, żeby przejechać. Tam nie będę nawet się pchał. Nawet nie było najgorzej. Myślałem, że będzie to gorzej. Dojeżdżam na drugą kwaterę Prince'a tym razem. Jeszcze nie jest cięty. No, nie było mnie przez zimę, a tu proszę, oświetlenie zrobione. No, ładnie, elegancko. Nabrzmiał nieźle. Jak widać, nie jest cięty, ale ja go tam mocno nie będę bardzo w tym roku masakrował. Tylko trochę. Zapąkowanie jest eleganckie. Ale jak z tarcznikiem. No tak jakby go może i mniej było w tym roku. Ach, zobaczymy, co to z tego będzie. Lecę. No, przez szybę to dzisiaj jest piękna pogoda, słuchajcie. Elegancko. Oj. Czekajcie, bo się walnąłem. Taki mały kawałeczek tutaj jest, Prince. Ludzie wyjechali dzisiaj ogólnie pryskać, także nie jestem sam. Nie tylko ja pryskam. Widzicie, jakie ładne widoki? Jestem na wczasach. No. Trzeba i odpocząć, słuchajcie. Trzeba i odpocząć. Powiecie, o właśnie. Traktorem przyjechałem na wczasy. No. Mamy odnogę Wisły. Jak wiecie, moje pola znajdują się niedaleko Wisły. Niektóre takie mamy widoki i klimaty. Dobra, lecimy dalej. Zostało nam ostatnie pole. Jak myślicie, przejadę? Cholera. Powolutku, jedyneczką może. Mam między polami takie Aby celnąć w przejazd. Będzie dobrze. O, idzie, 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 idzie. Przejechałem. Kurde. Jeszcze mamy awarię na beczce. Jeszcze mamy awarię. Urwał się przewód. O kurde, za daleko stanąłem. Dobra, może teraz mi się uda wycelować tą tubą. Dobra, idealnie. Urwał się przewód. Musimy go... Dobra, lejemy. Taka poza nie jest za wygodna. Co prawda. Ale dobra. Ogarniemy. 700 litrów mi teraz trzeba. Ciekawe, ile to jest litrów. Ze 30 tysięcy myślę. Obiadek zjedzony. Lecimy kończyć pryskanie sadu. A mój tato właśnie w tej chwili zaczyna pryskać na drugim gospodarstwie. Zaczyna od czereśni. Później będzie pryskał jabłonie. A maliny zrobimy sobie już w czwartek. A ja tutaj mam na gorsze, na tego tarcznika damy olej parafinowy i dodamy do tego miedzianu. W zasadzie na odwrót, do miedzianu damy olej parafinowy. 20 litry sypnę tego oleju na 70 tary. Ligola. Może nie pomoże, ale i nie zaszkodzi. A tak oto obcięliśmy ligola, którego widzieliście na ostatnim filmiku. W środę ubiegłą bodajże. No jest aby mały problem, bo na nim w tym roku nie ma pąków. Zachciewa ci się tych całych ujęć. Teraz idź. Teraz idź tak daleko do traktora. Ale olej widać. Olej od razu widać. Drzewa się świecą. Dobra, biorę się za robotę. Robię teraz Olej parafinowy na maliny. Słuchajcie, w zeszłym roku kupowałem parafinę ciężką z Agrosimexu, chyba po 4 zł za litr. W takich bańkach 20-litrowych. I płaciłem za, no 4 zł płaciłem za litr. No i do tego superamu trochę na zwilżacza, żeby się o takie mleko zrobiło. No i tak to wyglądało w zeszłym roku. Dobrze, że mam jeszcze zapasy z zeszłego roku. To sobie opryskam tym sad maliny. A wiecie, ile w tym roku kosztuje litr oleju parafinowego, już takiego rozcieńczonego? 13 zł za litr. No a teraz kończę mieszać to i lecimy w maliny. Jesteśmy w malinach. Jakie to stadium rozwojowe. Akurat ostatnia sekunda na olej. Lecimy olejem parafinowym. Cyk, cyk. 4,70. 9 atmosfer. Chyba takie coś było. Słuchajcie, co roku mam problem z tym, żeby zapamiętywać te no, ustawienia na manometrze. W śliwkach tyle, w czereśniach tyle, w jabłkach tyle, w mniejszych jabłkach tyle, w jesiennych malinach tyle. O Boże, w letnich tyle i tak później siadam na wiosnę kolejnego roku w ciągnik i mówię sobie zaraz, zaraz, co ja mam tu w ogóle włączyć. Dobra, zrobimy to olejem. Letnie zrobimy dzisiaj, jesienne zrobimy jutro. I kończymy pierwszy dzień zabiegów w tym sezonie. Lecimy teraz z malinami. Mamy godzinę 15. 15 godzina na chwilę obecną. Ile mamy stopni? Przez szybę to jest gorąco. 13 stopni Celsjusza. 15 godzina. Akurat tam te dwie godzinki jeszcze będzie ciepło. I jutro zbiór. Jutro robimy maliny jesienne. Taka ciekawostka jeszcze odnośnie ciągników premium New Holland. Zobaczcie, co się dzieje, jak chcę sobie włączyć spryskiwacze. Zobaczcie. Leje mi się woda ze słupków. Kurwa, co to ma być w ogóle? Zobaczcie, spryskiwacze.
Zapieprzyłem sobie pół ciągnika. Jestem już z powrotem. Zobaczcie, jaki ja mam ciągnik w ogóle. Wiem, że to nie oddalę. Zobaczcie, jakie ręce. Po tym oleju i miedzi to przejebane, gdzie to wszystko doprowadzić do ładu i porządku. Zostały mi aby maliny jesienne do zrobienia. I można powiedzieć, że koniec. O kurde. Ale to wszystko zaklajstrowane jest. Szok. Szok, szok, szok. Pryskałem, słuchajcie, dzisiaj i olejem parafinowym takim gotowym z roztworem oraz również pryskałem, jak to się nazywało? Parafina ciężka. I parafinę ciężką rozpuszczałem z adiuwantem, z flipperem czy tam jakimś innym. I odnoszę takie wrażenie, że parafina ciężka jest bardziej skuteczna. A olej parafinowy to jest za bardzo rozpuszczone chyba z wodą. Aha, pies na mnie szczeka. Nie poznaje mnie. <laughs> Dobra, cześć, trzymajcie się.